Hey, yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Siema, tutaj Hubrexo i kolejny odcinek Fify piętnaście szesnaście Młode Gwiazdy. Dzisiaj przedstawiam wam młodego pomocnika Chelsea, a chodzi mi tutaj o... Yy, czekajcie, o, yy, tutaj yy, Tika yy, Musonda, yy, pięćdziesiąt cztery overalla na początek. No, dupy nie urywa, ale no zobaczycie za chwilę. No dobra, zwinność, skoczność. No tutaj nie za bardzo nic. dwadzieścia lat ma, trzy gwiazdki słabszej nogi, niestety tylko dwie gwiazdki sztuczek, może także grać na środkowej obronie, a w specjalnościach i cechach nie ma nic. I warto wspomnieć, że ma tutaj brata, nie pamiętam jak on ma na imię, ale no jest młodszy. Ma trzy gwiazdki sztuczek, ale no nie wiem, czy on jest taki dobry, nie sprawdzałem jeszcze. Jeszcze wam pokażę, ile on jest wart oczywiście. Yy, yy, gdzie on jest? No gdzieś na końcu. Yy, to będzie on. Yy, no siedemdziesiąt tysięcy na początek to bardzo mało i pensja nieco ponad dwa tysiące. Yy, ale z, yy, uwierzcie mi, on ma bardzo duży potencjał. Więc ja wracam za chwilę i pokażę, ile jego overall rośnie po tak dwóch, trzech sezonach, przynajmniej ile mi się udało, więc widzimy się za chwilę. Jesteśmy już po przerwie. Jak widzicie, nawet mam go zakupionego, więc mogę wam go pokazać w pełnej okazałości. No i co mogę więcej powiedzieć? Z pięćdziesięciu czterech overalla na osiemdziesiąt siedem. Czy tu trzeba coś dodawać? No właśnie nie. Zobaczcie na te statystyki. dziewięćdziesiąt zwinności, dziewięćdziesiąt siedem reakcji, dziewięćdziesiąt cztery siły, dziewięćdziesiąt dwa przechwyty, dziewięćdziesiąt osiem agresji. No to nie jest aż taka statystyka do chwalenia, ale jest taka. Kontrola piłki dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa podań, dziewięćdziesiąt trzy odbiór piłki, osiemdziesiąt osiem wślizgów. I to, i to wszystko tylko w trzy sezony. Niestety nadal ma tylko dwie gwiazdki sztuczek. Eee, ale no zobaczcie na specjalności, odbiór stratek, akrobata, siła i obrońca kompletny. Czy tutaj trzeba szczerze coś dodawać? No nie, po prostu nie. Jeszcze na początku on był wart um, siedemdziesiąt tysięcy bodajże, a teraz jest wart trzydzieści milionów.
No, moim zdaniem nawet trochę mało jak na takiego piłkarza. No i niestety u mnie się trafiła kontuzja, no ale tylko trzy dni. Więc naprawdę to jest moim zdaniem jeden z najlepszych pomocników do kariery. Kupujcie go na początku. Ja go kupiłem tak po dwóch sezonach, to miał osiemdziesiąt dwa trzy overalla, w jeden sezon overall mu podskoczył u mnie o pięć. Więc naprawdę kupujcie go jak najszybciej, bo jest on po prostu tani, a ma potencjał. No i no co mogę więcej powiedzieć? Tika Mosonda, jeden z najlepszych pomocników do kariery moim zdaniem. Więc dobra, na razie jest to tyle. Ja jestem Hubrexo. Jeśli wam się podobało, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!